Polski rynek telemedyczny z perspektywy globalnej należy rozpatrywać z, z dwóch perspektyw, z dwóch płaszczyzn. Po pierwsze jest to rynek fundamentalny w zaznaczeniu konkretnych produktów i usług, które są sprzedawane w Polsce. Natomiast z drugiej strony jest to rynek dostarczycieli technologii i produktów, które są z polskich firm sprzedawane na arenie globalnej. I o ile ten pierwszy rynek w, cały czas w Polsce raczkuje, to w drugiej perspektywie Polska ma się już czym pochwalić i była, polski rynek wytworzył kilku graczy, którzy już w tym momencie liczą się na arenie międzynarodowej. To, co polskie firmy mogą zrobić, to przede wszystkim tworzyć unikalne w skali świata technologie, które będą rozpoznawane, rozpoznane przez konsumentów na zachodnich rynkach i rozpocząć ekspansję od wdrażania tych innowacyjnych produktów na zagranicznych rynkach, przede wszystkim w, na rynkach zachodniej Europy i Stanów Zjednoczonych. Segmenty, w których działają polskie firmy telemedyczne, są zróżnicowane. Najbardziej rozwinięte zarówno w Polsce, jak i w skali globalnej są rozwiązania telemedyczne w obszarze kardiologicznym. Jest to ściśle związane z faktem, że dla rozwiązań kardiologicznych istnieją szczegółowe zarówno procesy, procedury rejestracyjne, jak i procedury w, w refundacyjne. I te dwie rzeczy spowodowały, że telemedycyna w tym momencie w dużej mierze opiera się o rozwiązania telemedyczne kardiologiczne. Natomiast w tym momencie obserwujemy nasycenie rynku kardiologicznego i rozwój innych segmentów. W szczególności chodzi o inne, o inne choroby cywilizacyjne, takie jak na przykład choroby onkologiczne, również choroby metaboliczne, takie jak cukrzyca. Natomiast z drugiej strony rozwijane są również procedury diagnostyczne, nie tylko, nie tylko wspomagające monitorowanie w przypadków skrajnych, zagrażających życiu, ale, ale diagnostykę i prewencję chorób również. W wielu obszarach rynek telemedyczny się rozwija bardzo gwałtownie i w tym momencie tak naprawdę jesteśmy świadkami przemian, które będą determinowały to, co się będzie działo na tym rynku w najbliższych latach. Firmy telemedyczne już w tym momencie są bardzo istotne dla polskiej gospodarki, przede wszystkim poprzez generowanie miejsc pracy. Telemedycyna jest bardzo przyszłościowym kierunkiem. Przede wszystkim rozwiązania telemedyczne pozwalają świadczyć usługi o porównywalnej albo tej samej wartości medycznej przy bez porównania mniejszych kosztach dla wszystkich partnerów całego procesu, czyli zarówno dla płatnika, lekarzy, jak i dla pacjentów. W szczególności dotyczy to pacjentów, którzy są zlokalizowani w miejscach oddalonych od głównych ośrodków medycznych, gdzie rozwiązania telemedyczne potrafią w radykalny sposób zarówno zmniejszyć koszty związane z podróżami, natomiast równocześnie, jest to udowodnione statystycznie, zwiększają przeżywalność i zdrowie tych pacjentów, w szczególności jeżeli to jest związane z przewlekłymi chorobami, w których mogą występować przypadki bezpośredniego zagrożenia życia.